Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej. Razem ze mną pan poseł Zbyszek Zaborowski i pan poseł Wincenty Elsner. A za chwilkę chcemy Państwu przedstawić projekt Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Chodzi o zmiany w kodeksie wyborczym. Jak wszyscy wiemy, po tej kompromitacji Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie przez prawie tysiąc, tydzień były liczone głosy, po tych kompromitacjach w lokalach wyborczych, no trzeba kodeks wyborczy dostosować do takiej sytuacji, aby faktycznie w sposób transparentny, ale również szybko można było policzyć te głosy i żeby nikt nie miał wątpliwości co do przebiegu samych wyborów. Stąd też projekt Sojuszu Lewicy Demokratycznej i tutaj poproszę o zabranie głosu w pierwszej kolejności poseł Zaborowski, a następnie pan poseł Wincenty Elsner. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Sojusz Lewicy Demokratycznej niezwłocznie po wyborach samorządowych, wyciągając wnioski właśnie z przebiegu wyborów, i, a zwłaszcza procedury liczenia głosów, przygotował już początkiem grudnia nowelizację kodeksu wyborczego, dosyć głęboką. Ona obejmuje czterdzieści cztery zmiany. Początkowo interpretacja wyników wyborczych budziła duże emocje. Dzisiaj mamy już badania naukowe doktora Jarosława Flisa i wiemy z tych badań, że faktycznie opinia publiczna, wyborcy zostali wprowadzeni w błąd taką, a nie inną kampanią informacyjną Państwowej Komisji Wyborczej. Około siedemset tysięcy głosów lista numer jeden otrzymała niejako ekstra w wyniku właśnie wprowadzenia w błąd wyborców. To samo na poziomie powiatów, bo te siedemset tysięcy dotyczy sejmików wojewódzkich, a notabene mamy też nadzwyczajny przyrost głosów nieważnych na poziomie powiatów przeszło szesnaście procent, a w przypadku województw osiemnaście procent. Poprzednio na poziomie sejmiku było to dwanaście procent, a w dwa tysiące dziesiątym w powiatach, a w dwa tysiące dziesiątym około osiem procent, a więc ten przyrost był gwałtowny. E, oczywiście oprócz kampanii informacyjnej winna była temu forma karty wyborczej, broszura, a, która była niejasna dla wyborcy, a kampania informacyjna w środkach masowego przekazu te niejasności pogłębiła. E, proponujemy, aby w przypadkach, kiedy broszura jest niezbędna, na pierwszej stronie było wyłącznie spis treści oraz instrukcja do głosowania. Natomiast nazwy i listy komitetów wyborczych, a później na następnych stronach ewentualnej broszury, ale generalnie należy dążyć do tego, aby takiej formy karty wyborczej unikać. Żeby zapewnić przejrzystość procesu wyborczego, proponujemy również wprowadzenie przeźroczystych urn, standaryzację wyposażenia lokali wyborczych i wprowadzenie kamer, które Mogłyby na bieżąco przekazywać obraz do B I P u, do Biuletynu Informacji Publicznej na poziomie gminy, tak aby wyborcy mogli śledzić przebieg głosowania oraz to proces liczenia głosów. Wszystko powinno się odbywać w sposób transparentny. Proponujemy, dalej idąc, ograniczyć możliwości wpływania przez członków komisji wyborczej, przede wszystkim eliminować spośród kandydatów do komisji członków rodzin. Zdarzało się, że syn kandydata na urząd prezydenta miasta był członkiem czy nawet przewodniczącym komisji gminnej wyborczej. A to były rzeczy nie do przyjęcia. Chcemy też przywrócenia, aby można było zbadać przyczyny nieważności głosu na przyszłość w sposób pewny i aby wyciągać z tego wnioski do edukacji obywatelskiej, aby komisje w protokołach ujawniały przyczyny nieważności głosów. Dzisiaj sądy okręgowe miały też ogromne problemy z procesem rozpatrywania procesów, protestów wyborczych, między innymi dlatego, że ordynacja nie narzuca w wyniku poprawki Senatu w dwa tysiące jedenastym do kodeksu wyborczego, nie narzuca obowiązku ujawniania przyczyn nieważności głosów. Tych zmian jest daleko więcej. Chcemy również wprowadzić istotne korekty samej istoty ordynacji wyborczej do samorządów, proponując przywrócenie głosowania proporcjonalnego w miastach i gminach powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców. Uważamy, że ta korekta, pozostawienie wyborów proporcjonalnych wyłącznie w miastach na prawach powiatu była błędna. To ogranicza reprezentatywność Rady Gmin, ale zwiększa również koszty procesu wyborczego, bo powoduje potrzebę wprowadzenia wyborów uzupełniających. W wyborach proporcjonalnych w przypadku wyboru na wójta, objęcia stanowiska państwowego, czy, czy wyboru do Sejmu, czy do Senatu, następny z listy wchodzi, natomiast w przypadku wyborów jednomandatowych potrzebne są wybory uzupełniające. Według naszych informacji od ostatnich wyborów samorządowych zarządzono już przeszło dwieście wyborów uzupełniających, mimo że minęło niespełna kilka miesięcy. A więc jest to pewne marnotrawstwo o, o środków publicznych i wydaje się to nieefektywnym rozwiązaniem. Żeby zwiększyć reprezentatywność wyborów, chcemy również przywrócenia metody Saint-Léger liczenia głosów, a więc bardziej proporcjonalnej, oddającej preferencje wyborców po to, żeby rady miast, powiatów i sejmiki wojewódzkie, ale również ewentualnie proponujemy rozważyć to w wyborach do Sejmu, lepiej oddawały preferencje wyborcze społeczeństwa. Nasz projekt ma być dzisiaj rozpatrywany razem z projektem pana prezydenta. Czekaliśmy na projekt prezydencki dwa miesiące, straciliśmy trochę czasu, ale jeżeli się weźmiemy razem do pracy, to mam nadzieję, że przed wyborami parlamentarnymi na jesieni, które są planowane, ta nowelizacja kodeksu wyborczego może wejść w życie. Ale to zależy od, oczywiście od wszystkich ugrupowań, od wszystkich stron postępowania legislacyjnego. Wydaje się w tym celu dobre byłoby powołanie komisji nadzwyczajnej, żeby usprawnić pracę. Straciliśmy czasu już wystarczająco dużo.
Bardzo proszę.
Podkreślę też jeszcze jedno. Bezpośrednio po wyborach samorządowych wszystkie ugrupowania parlamentarne miały większe czy mniejsze zastrzeżenia do sposobu przeprowadzenia tych wyborów, ale projekt Sojuszu Lewicy Demokratycznej jest jedynym projektem przygotowanym przez ugrupowania parlamentarne. Drugim jest, tak jak poseł Zaborowski mówił, projekt prezydencki. Żadne inne ugrupowanie, ani Platforma Obywatelska, ani Polskie Stronnictwo Ludowe, ani Prawo i Sprawiedliwość nie uważało za stosowne wyciągnięcia wniosków z tych wszystkich nieprawidłowości wyborczych i przygotowanie własnych propozycji zmian. Proszę Państwa, pierwszy artykuł Konstytucji mówi, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym nas wszystkich, a drugi artykuł mówi, że jest również demokratycznym państwem prawa. I właśnie kodeks, kodeks wyborczy jest swoistą wyborczą Biblią, która realizuje takie demokratyczne państwo prawa, bo od zapisów, od precyzji i jasności, jednoznaczności zapisów w kodeksie wyborczym zależy jakość polskiej demokracji. Przekonanie milionów wyborców idących do urn, że wybory odbędą się prawidłowo, że zostaną prawidłowo przeprowadzone i dobrze, uczciwie policzone. Może z wagi tego aktu prawnego, jakim jest kodeks wyborczy, nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę aż do wyborów szesnastego listopada, bo to one pokazały, że niedoskonałości, błędy, niejasności zapisów prowadzą do takich skandalicznych sytuacji, z jakimi mieliśmy do czynienia wówczas. Dlatego chcielibyśmy, aby nad tymi naszymi zmianami i również nad zmianami proponowanymi przez prezydenta mogli debatować wszyscy, nie tylko my, posłowie mający prawo uchwalania ustaw, zmian kodeksowych, ale również aby na temat, o tych zmianach mogli się wypowiedzieć wszyscy wyborcy. Dlatego proponujemy, składamy wniosek o przeprowadzenie wysłuchania publicznego w sprawie zmian w kodeksie wyborczym. Taką formułę dopuszcza artykuł siedemdziesiąty a regulaminu Sejmu.
Jesteśmy przekonani, że szeroka debata, szeroka dyskusja z możliwością uczestnictwa w, tych, w tej debacie, w tej dyskusji każdego z wyborców przyczyni się do tego, że te zmiany, które proponujemy wprowadzić, będą jeszcze lepsze i jeszcze bardziej jednoznaczne. A więc Sojusz Lewicy Demokratycznej składa wniosek o przeprowadzenie wysłuchania publicznego w sprawie nowelizacji Kodeksu Wyborczego.
Bardzo dziękuję. Nie widzę pytań. W takim razie bardzo Państwu dziękujemy.